Jesteście ciekawi, co ostatnio działo się w świecie gamingu? Zapraszam w takim razie na przegląd newsów.
Jakiś czas temu mówiłam na kanale o Paralives, poważnej konkurencji dla Simsów. Odnośnik do filmu zostawię Wam w opisie. Okazuje się, że w trakcie powstawania jest jeszcze jedna gra, której Simsy mogą się obawiać. Mowa tutaj o Life by You od Paradox Interactive. Wczoraj pochwalili się pierwszym trailerem, a na pełną zapowiedź musimy poczekać do 20 marca. Osoby, które czekają na zagranie w Hogwarts Legacy na konsolach starszej generacji, niestety będą musiały poczekać dłużej niż zapowiadano. Początkowo gra na sprzęt ósmej generacji miała się ukazać 4 kwietnia, ale twórcy oznajmili, że muszą przesunąć premierę o kolejny miesiąc, tym samym podając 5 maj jako datę ostateczną. Studio nie podało przyczyny takiego opóźnienia, więc pozostaje nam mieć nadzieję, że to ostatnie przesunięcie Hogwarts Legacy. Marzy Wam się udział w testach Frostpunk 2 i to w biurze studia w samym centrum Warszawy? Twórcy właśnie ogłosili, że szukają chętnych osób, które mają czas 1 i 2 kwietnia. Żeby wziąć w nich udział, wcale nie trzeba mieć doświadczenia. Wystarczy wypełnić krótką ankietę, którą podlinkuję Wam w opisie i spośród zgłaszających się osób wybiorę szczęśliwców mogących na własnej skórze przekonać się, jak to jest być testerem gier. Dajcie znać, czy się zgłosiliście.
Ten tydzień przyniósł nam kilka nowych informacji o grach, którymi musiałam się z Wami podzielić. Dzięki za oglądanie i standardowo widzimy się w przyszły piątek. Hej!